Witam serdecznie, Ruda Śląska, Kino Patria, jedyne kino, które jest polskie w tym mieście, poza tym jest Cinema City. Kino Partia. W ostatnim czasie zostało dofinansowanie. W czasie Kino Patria dostało dotację z, z miasta Ruda Śląska, a teraz ogłosiło, że w czerwcu chce się zamknąć, ponieważ ma za duże, za wysokie podatki z miasta. Jak tutaj można zobaczyć, renowacja elewacji dofinansowana miasto Ruda Śląska, zabytek chroniony prawem. No niestety, jedno miasto pomaga drugim nie. Mnie na przykład Galerii Klubu Szachowym, którą otworzyłem, miasto nie chce pomóc, tylko po prostu chce zamknąć, odebrać lokal, który wyremontowałem. To jest jedyne polskie kino na Rudzie Śląskiej. Poza tym mamy Cinema City na Wilku, to jest Nowy Bytom. Eee, to na Wilku to jest Cinema City z obcym kapitałem, które dostało dofinansowanie z budżetu z miasta Rudy Śląskiej na renowację elewacji. Zabytek chroniony prawem, a mimo to doprowadza się go do zamknięcia, ponieważ w czerwcu właściciel, pani właściciel ogłosiła, że chce zakończyć działalność kina.